Dziennik informacyjny telewizji DAMI Legnica codziennie od poniedziałku do piątku. Premierowe wydanie Sieć VECTRA godzina 17.20. Telewizja Łużyce godzina 18.20. Serdecznie zapraszamy. Maciej Biskup, witam serdecznie i zapraszam na informacje Legnickiej Telewizji DAMI. A dziś w programie Legnickie lotnisko dołączy do terenów strefy ekonomicznej. Pierwsze upalne dni. Sprawdzaliśmy, jak sobie z nimi radzić. Radni zaakceptowali propozycję prezydenta w sprawie terenu legnickiego lotniska. Chodzi o ponad 100 hektarów, które mają trafić pod skrzydła Legnickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej.
Dla prezydenta Tadeusza Krzakowskiego legnickie lotnisko to kluczowe tereny inwestycyjne. Na poniedziałkowej sesji radni poparli wniosek o przekazanie terenu Legnickiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej.
W ubiegłym roku Platforma Obywatelska dała panu prezydentowi kredyt zaufania, jeżeli chodzi o teren lotniska. Tu się nic nie zmieniło, natomiast oczywiście patrzymy na ręce, chcemy wiedzieć, czy ci inwestorzy są realni, czy to jest iluzja, jakieś szklane domy, o których pan prezydent swego czasu wspominał.
Co ciekawe, rada jednogłośnie przychyliła się do tego wniosku.
Uważam, że te tereny już na tyle długo stoją, że zrobienie kroku do przodu i umożliwienie przyszłym inwestorom korzystania z tych terenów jest jak najbardziej za. Tak? A wiadomo, no, tu zawsze będą pytania, czy są już ci inwestorzy, kiedy będą, jakie są koszty, że tak powiem, uzbrojenia tych działek.
Radni zrobili więc pierwszy krok, aby ci inwestorzy na lotnisku się pojawili. Teraz sprawę musi zaopiniować Ministerstwo Rozwoju, a ostateczną decyzję w sprawie przekazania lotniska podejmie rząd. Szacuje się, że uzbrojenie terenu kosztowałoby około 60 milionów złotych, ale potencjalne zyski zasilałyby miejską kasę.
Do Sejmu trafił właśnie projekt ustawy o zakazie propagowania komunizmu. W myśl nowych przepisów samorządy będą miały 12 miesięcy na usunięcie reliktów minionej epoki. Czy słynny legnicki pomnik zniknie więc z centrum miasta?
Poseł Ewa Szymańska pojawiła się na poniedziałkowej sesji, aby poinformować, że w Sejmie znajduje się już projekt ustawy dekomunizacyjnej z senackimi poprawkami. Powinna wejść w życie jesienią tego roku.
Dzięki tej ustawie być może niechlubne Dzieło, które jest na Placu Słowiańskim, zniknie z przestrzeni publicznej miasta Legnicy.
Legnicki samorząd będzie miał więc rok na usunięcie pomnika wdzięczności Armii Radzieckiej z centrum miasta. Koszt w tym przypadku pokryje Skarb Państwa. Jeśli prezydent nie usunie pomnika, to zrobi to wojewoda, a kosztami obciąży Legnicę. Przypomnijmy, że pomnik od wielu lat jest główną przyczyną sporów pomiędzy obecnymi władzami Legnicy a przedstawicielami Prawa i Sprawiedliwości.
To jest taki swoisty jakby szantaż. Ja przynajmniej to tak odczuwam i taki gwałt na mnie, na moich współpracownikach, że absolutorium za pomnik przeniesione, więc no to nie tędy droga, nie taka jest demokracja i nie tak należy. Ja nie tak rozumiem tą demokrację.
W ubiegłym roku prezydent zorganizował konkurs na nową wizję Placu Słowiańskiego. Wybrał projekt, na którym pomnika nie ma, ale ratusz nie ma obecnie pieniędzy, aby tę wizję wprowadzić w życie. Czy więc ustawa PiSu doprowadzi do tego, że pomnik, który na placu stoi od 1951 roku, w końcu zniknie z centrum miasta? Odpowiedź poznamy w przyszłym roku.
Jak informuje portal www.dlahandlu.pl, znajdujący się na ulicy Najświętszej Marii Panny budynek po dawnym domu handlowym Madex i Savi został sprzedany. Nam udało się ustalić, że transakcja jeszcze nie została sfinalizowana, ale jest w trakcie realizacji i jest prawie pewnym, że wkrótce poznamy nowego właściciela. Obecnym jest brytyjska spółka Tesco. Z centrum znika budynek dawnej skarbówki, a niedługo zmiany czekać mogą sąsiadujący z nim dawny dom handlowy. Budynek Madexu, a potem domu handlowego Sawia najprawdopodobniej znalazł nowego nabywcę. Jak podaje portal dlahandlu.pl, obiekt wraz z terenem został sprzedany, choć jak udało nam się ustalić, transakcja jest realizowana i jest prawie pewne, że znalazł się nowy właściciel. Póki co budowla była w posiadaniu brytyjskiej spółki Tesco, która szukała nabywcy na siedzibę dawnego domu handlowego od blisko 3 lat. Obiekt przestał pełnić funkcje usługowe w 2014 roku. Początkowo Tesco deklarowało, iż podejmie się jego renowacji, jednak później wycofało się z planu. Budynek powstał na przełomie XIX i XX wieku, a w XXI dołączył do niechlubnych wizytówek miasta będących w prywatnych rękach, tak jak na przykład Legnicki Browar. Końcówka maja przyniosła nam pierwsze upalne dni. My postanowiliśmy sprawdzić, jak radzić sobie z upałami i nie zaszkodzić swojemu zdrowiu. Ostatnie dni maja rozpieszczają nas słoneczną pogodą. Zmieniła się nie tylko aura, ale zmieniły się też nasze ubrania. Panowie dumnie prezentują swoje kolana w krótkich spodenkach, panie w krótszych spódnicach i sukienkach, bo rzeczywiście temperatura sprzyja takim zmianom. W Legnicy słupki rtęci pokazywały we wtorek aż 30 stopni Celsjusza. Czy wiemy, jak odpowiednio chronić się przed słońcem?
No, nosimy ze sobą picie na pewno. No i w cieniu bardziej chodzimy, nie na słońcu.
Kremy na twarz oczywiście, też kremy, ale jak nie potrzeba wychodzić, to raczej siedzieć w domu.
No najlepiej kupić sobie jakąś czapkę i okulary.
A panie czapek nie mają.
No nie mamy i pić dużo wody, ale sobie zakupimy.
Czapki na głowach, lody i przede wszystkim napoje zimne, ciepłe, słodkie i niesłodkie to klucz do przetrwania najgorętszych dni, co potwierdzają lekarze.
Należy pamiętać, że w tym okresie należy więcej pić, więcej spożywać Płynów, mogą to być wszelakie płyny mineralizowane, może to być herbata, niekoniecznie zimna, także to jest najważniejsze.
A na szkodliwe działanie wysokich temperatur najbardziej narażone są dzieci, osoby starsze i chorzy.
Małe dzieci i maleństwa i ludzie starzy i oczywiście ludzie chorzy. Szeroko pojęci choroby układu krążenia, układu oddechowego, ale generalnie te grupy wiekowe, małe dzieci i bardzo dorośli ludzie, czyli ludzie starzy.
Medycyna zaleca również pozostawanie w domach, cień i zakupienie wentylatora, choć na ulicach Legnicy nie brakuje tych, którym upał jest niestraszny.
Upałami? To jeszcze nie są upały.
Jeszcze nie?
Nie, no skąd?
To od ilu stopni są upały?
No to ja wiem, gdzieś jak przez miesiąc czasu o 30 stopni, wtedy jest upał, a to dopiero początek.
Jest uciążliwe.
Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Także mi nie przeszkadzają upały, ja jestem, wie pan, ciepłolubna.
Jednak niektórzy mieli inne zdanie i szukali ochłody, dając nura do fontan. Pamiętajmy, żeby uważać na siebie w gorące dni. Legnicka aktorka Magdalena Drab zdobyła Gdyńską Nagrodę Dramaturgiczną za sztukę Słabi, ilustrowany banał teatralny. Tekst opowiada o depresji, a został nagrodzony m.in. za minimalistyczny język i zastąpienie didaskaliów rysunkami.
Tekst Słabi został wyróżniony przez jury za nietypowy dobór tematu, minimalistyczny język i zaskakujący pomysł zastąpienia didaskaliów rysunkami obrazującymi stany psychiczne bohaterów. Jednocześnie Magdalena Drab zyskała alternatywną nagrodę dramaturgiczną, którą przyznają widzowie.
Szczególnie dla mnie to też miłe, bo w sumie szukamy odbiorcy, szukamy tego spotkania z widzem. I to było bardzo przyjemne, ten tekst, który zresztą jako uzasadnienie to jury napisało, też był dla mnie bardzo miły i budujący.
Była to 10. jubileuszowa edycja Gdyńskiej Nagrody Dramaturgicznej. Legnicka aktorka, ale także reżyserka i dramatopisarka pokonała w niej 267 konkurentów.
Postrzegam swoje życie jako pewne pole, na którym mogę próbować różnych rzeczy i to mnie jakoś cieszy, że nie jest to tylko taka lina, którą ciągnę, tylko jest to pewna przestrzeń, w której mogę się rozwijać, próbować.
Magdalena Drab jest absolwentką łódzkiej PWST. Z naszym miastem jest związana od stycznia 2014 roku. Wcześniej na legnickiej scenie odczytano jej tekst Dzielni Chłopcy. Teraz trwają rozmowy na temat kolejnych projektów.
Paweł Wita zostanie w przyszłym sezonie trenerem pierwszej drużyny legnickiej siódemki. Na stanowisku zastąpi Zygmunta Woźniczkę. 37-letni Wita był do tej pory szkoleniowcem drużyny juniorskiej. Teraz oprócz młodych szczypiornistów będzie się opiekował także kadrą pierwszego zespołu. Przypomnijmy, że Paweł Wita zdolną legnicką młodzież doprowadził dwa razy do wicemistrzostwa.
We wtorek legnicki biskup Zbigniew Kiernikowski ogłosił zmiany personalne w legnickich parafiach. Swoje parafie opuści m.in. dwóch kapłanów, którzy są znani z pracy z młodzieżą. We wtorek legnicki biskup Zbigniew Kiernikowski ogłosił zmiany personalne w parafiach Legnicy. Wynika z nich, że wśród księży, którzy w tym roku zmienią swoje parafie, będzie dwóch kapłanów, którzy do tej pory opiekowali się młodzieżą. Na pierwsze w swoim życiu stanowisko proboszcza do parafii w Gościszowie oddelegowany z parafii Podwyższenia Krzyża został ksiądz Janusz Wilk, opiekun Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży, legnicki prolifer i organizator Marszy dla Życia. Parafię zmieni również diecezjalny duszpasterz młodzieży i wikariusz parafii Matki Bożej Królowej Polski ksiądz Przemysław Superson, w ubiegłym roku pracujący jako diecezjalny koordynator Światowych Dni Młodzieży. Superson będzie wikariuszem w parafii Podwyższenia Krzyża Świętego. Zmiany dotknęły też administrację Legnickiej Kurii. Więcej informacji na portalu damitv.pl. I to już wszystko na dziś. Zapraszam jeszcze Państwa na prognozę pogody i do zobaczenia.